A, no to ja miałem.
I fala teraz. Ja nie mogę, następnym razem zrobię.
Nie mogę.
Dziękujemy pięknie, wielkie, wielkie brawa. Gościem Państwa był zespół Staroźrebianki. Brawo! Szanowni Państwo, ależ organizatorzy wymyślili, zorganizowali i zapewnili nam rewelacyjną pogodę wakacyjną, inaczej być nie może. Zresztą ja nie wierzę, bo niedawno rozpoczynały się wakacje, a tu już dzisiaj 24 sierpnia. Ale cóż, tak to już jest z tym czasem. Najważniejsze jest to, że wy z nami jesteście, że tak pięknie integrujecie się rodzinnie, towarzysko i będziecie trwać z nami, mamy nadzieję, do godziny 24, bo do tego czasu to będą klimaty estradowe, muzyczne, taneczne. Jestem przekonany, że ten plenerowy parkiet będzie tak roztańczony, że wszyscy będą w euforii tanecznej. Euforia taneczna, kraina szczęśliwości muzycznej, a co się z tym wiąże, kraina szczęśliwości tanecznej. Czyli przypomnę dla wszystkich tych, którzy co dopiero zaszczycili nas swoją obecnością, cóż jeszcze wydarzy się na naszej scenie. Już wkrótce występ uczniów ze szkoły podstawowej w Smardzewie. Potem druga odsłona niesamowita koncertowa orkiestry Dętej ze Staroźreb, no i oczywiście urokliwe seksapilem mażoretki.
Rodzeństwo Sylwia i Łukasz Chrostowscy zaprezentują się również pięknie i niepowtarzalnie. Są już z nami za kulisami, oj, ci zbyciarze, kabaret Kopydłów, oni mają jak zwykle niesamowitą misję humoru, a ta misja humoru, jestem przekonany, że udzieli się wszystkim, a przepona jak będzie pracowała, a przepona jak będzie bolała potem po tym występie. Jestem przekonany, że naprawdę będzie urokliwie i niewiarygodnie. Szanowni Państwo, a potem już niesamowita gala na tej scenie estradowa, koncertowa. Dwa zespoły i to naprawdę w spektakularnych występach, w pełnym tego słowa znaczeniu. Zespół Respekt zaprosi Was do szalonej jeszcze wakacyjnej zabawy. No i oczywiście niebywały koncert przemyślany. Nutka z nutką będzie synchronizowała wybitnie, a oto zadba zespół Horyzonty, czyli gwiazda naszego wydarzenia. Jestem przekonany, że wówczas będziecie mieli horyzontalne spojrzenie i na muzykę, i na taniec, i takich szalonych klimatów tanecznych, muzycznych, towarzyskich, rodzinnych. Życzę wszystkim tym, którzy z nami już są. Miłej zabawy życzę, patrzę za kulisy, tak adrenalina, w tej chwili tak zwany make-up techniczny musi nastąpić, bo tu będzie i tanecznie, zresztą przesłanie tego widowiska, tak to określę, będzie niewiarygodne. Z pyzą na polskich dróżkach. Ja jestem pod wrażeniem, kochani, uczniowie szkoły podstawowej w Smardzewie. Kochani, zabrali wam wakacje chyba, bo to są wakacje, a wy tak potrafiliście.